Siema, jestem Tytus. Dzisiaj przygotowałem top filmiki z TikToka o BMW E60. Więc co, zobaczymy, co ciekawego TikTok ma dla nas. I jak zawsze napiszcie, czy wam się podobało, czy nie. Tutaj gościu sobie palił opony, ale fajna styluwa. Fajny zderzak, nakładka, przyciemnione szyby, podwójny wydech. Mam na myśli po prawej, po lewej stronie, czy wszystko w ciemnym. Wloty na powietrzu, po bokach, w tym zauważyłem nadkolach. O, tutaj jaka super styluwa, to jest super styluwa. Taką piątkę to bym chciał mieć. Z dziurami te, z chłodzeniem tarcze, no super styluwa. No tak jest pokazana, że super, a tutaj co, palenie? O, widzicie, poszło opona. Aż felga zniszczona. Za mocny drifting. Ta stylowa też jest fajna, tylko tamta mi się bardziej podoba. A może po prostu to podobna, tylko po prostu lepiej przestawiona, nie? No i co? O, pada mi bateria <laughs> w telefonie. O, tutaj w zimie. Fajna stylowa, fajna nakładka na zderzak. To znaczy nie na zderzak, tylko na klapę. Nie wiem, czy to jest nakładka, czy po prostu taka klapę bagażnika sobie wyprofilowaną kupił. Bo do mnie do E90 też można taką kupić maskę bagażnika, to znaczy klapę bagażnika i by było tak samo taki efekt, takiego fajnego wyprofilowania, tak jak tu. A i ta kamera coś dzisiaj szwankuje. Tu co, pani myje samochodzik? Będziemy oglądać, jak myje, czy coś ciekawego pokażą?
A tam chyba Passerati pojechało. O! Fajna stylowa. Ale czy to nie jest tamta ta sama, tylko po prostu z lepszymi ujęciami, ale super wygląda. Mi się podoba, chciałbym mieć taką. O, tu. W macie, czarny mat. Też super wygląda. No ładnie. Tu co nam pokażą? Nie, no tak, ale tamta czarna stylowa z tymi nakładkami super robotę robiła. No to co? Co tutaj ciekawego biały? Biała stylowa też jest ładna, fajna, ale fajnie, że w tym białym ma czarne nakładki. Czarny grill, czarny spoiler, czarne felgi, to fajny kontrast daje i super to wygląda. Mi się to podoba, jakby miał biały, to też bym z czarnymi takimi, bo srebrny i biały to się gryzie, ale czarny i srebrny to się fajnie, tu też fajnie wygląda. Tylko te felgi takie trochę nie halo. Dużo ludzi lubi mieć czarne samochody bez srebrnych wstawek. A ja lubię mieć srebrne wstawki, ale super to wygląda, ten zielony mat. Ta stylowa mi się bardzo podoba, bo się chociaż wyróżnia. Te czarny też się wyróżniał, to też trzeba przyznać, ale chyba tamten czarny jest na pierwszym miejscu, a ten jest na drugim. Ze względu na to, że tutaj nakładek mi brakuje. Takiego bardziej charakteru. A, no szczerze mówiąc, no nie wiem. Jakby miał do wyboru ten czarny czy ten zielony, to bym miał ciężki wybór. A wy napiszcie, który byście wybrali, bo ja między tymi dwoma bym stawiał. Tutaj co gościu robi za sztuczkę? O, ale cuda. Szczerze mówiąc, ja bym rolety nie chciał mieć. Ja bym wolał mieć przyciemnione takie szyby folią, bo wtedy to jest chociaż non-stop ciemne i mniej prześwituje światła to raz, a dwa, też ludzie nic nie widzą z zewnątrz. A to jest fajne, że nic nie widać z tyłu. Czy ktoś tam siedzi, czy coś.
O, pan dokumenciarz schował sobie dokumenty. Tylko jak ci ukradną samochód, tego ci nie życzę, to razem z dokumentami. O, se może grzać tyłek. I nawiewy, o, o, o. Bogata wersja. Jakiś bogacz. <laughs> A tu co, uczą się jeździć? A tu? Ciekawe, czy mu te światła faktycznie migają tutaj w zderzaku, czy po prostu tak w kamerze widać, bo to są LEDy i przez to tak wygląda. A tu co? Kastet, nóż i można jechać. Dwa filtry powietrza miał. A tu co, zima? No taka. Te felgi mi się bardziej podobają, bo po prostu są czystsze. A po prostu zwróciłem na nie uwagę. A tutaj co ciekawego pokażę. Zlot piątek. Tu biała śmiga. No, policja zatrzyma. Jak wam się ta stylowa podoba jeszcze, powiedzcie. Taka. No widać charakter, ale bez żadnych dodatków. Takie. Ma swój charakter, ale taki skromny przy okazji. Niekrzykliwy. A jak wam się ta niebieska podoba? No ładna, trzeba przyznać. Fajna też tutaj. Też ma taki charakter swój, bo na wloty miało do powietrza. Po bokach super to wyglądało. Fajne felgi. Tu przekrojona BMK na pół. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tutaj trochę mało gąbki wsadzili pod tyłek. Nie no, żartuję. Ale fajnie pokazane to.
A tutaj biała gleba. Uniósł się. To ma podnoszone hydraulicznie zawieszenie. To też bajer. Ale nie chciałbym takiego czegoś montować. Nie no, fajna styluwa. Napiszcie według was, która styluwa jest najfajniejsza. Według mnie ta czarna, potem zielona, a teraz ta biała, co teraz oglądamy. Ale to jak mówię, między tą zieloną a czarną to bardzo długa decyzja i ciężka by była, jakbym miał na przykład kupić tą lub tą, więc ciężko by było mi zdecydować. Więc napiszcie, którą wy byście wybrali. I cóż, do zobaczenia w następnym odcinku.